Czy w tej sytuacji musisz zatrzymać się dokładnie przed znakiem pionowym Stop? Odpowiedź nie. Oglądasz wideo z prawdziwego egzaminu na prawo jazdy kategorii B. Czy po wjeździe na drogę oznaczoną tymi znakami pionowymi masz prawo kontynuować? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji, za linią złożoną z punktowych elementów odblaskowych barwy czerwonej znajduje się pas ruchu? Odpowiedź nie. Czy dozwolony jest postój pojazdu na wjeździe do bramy? Odpowiedź nie. Czy w widocznej sytuacji masz prawo zmienić pas ruchu na prawy? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji powinieneś zmniejszyć prędkość? Odpowiedź tak. Czy w widocznej sytuacji zbliżasz się do drogi z pierwszeństwem? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji masz prawo wjechać na skrzyżowanie? Odpowiedź nie. Czy ten znak drogowy wyznacza miejsce zatrzymania się przed przejazdem kolejowym podczas przejazdu pociągu? Odpowiedź tak. Zamierzasz jechać na wprost. Czy masz pierwszeństwo przed pojazdami widocznymi na skrzyżowaniu? Odpowiedź tak. Czy w tej sytuacji przejeżdżając obok stojącego pojazdu wykonujesz manewr wymijania? Odpowiedź nie. Czy w odległości 1000 metrów od tego znaku rozpocznie się droga ekspresowa? Odpowiedź tak.
Czy kierujący pojazdami w sposób zgodny z obowiązującymi przepisami usunęli się z drogi przejazdu pojazdu uprzywilejowanego? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji migający sygnał świetlny zakazuje ci wjazdu na przejazd tramwajowy? Odpowiedź nie. Czy w widocznej sytuacji kierujący może włączyć światła drogowe? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji wolno ci zawrócić z zajmowanego pasa ruchu? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji zbliżasz się do przejazdu dla rowerzystów? Odpowiedź nie. Zamierzasz skręcić w prawo. Czy masz obowiązek ustąpić pierwszeństwa pojazdowi nadjeżdżającemu z lewej strony? Odpowiedź tak. Czy kierujący pojazdem poruszający się sąsiednim pasem ruchu jest obowiązany bezpośrednio przed miejscem zanikania pasa ruchu umożliwić pojazdowi jadącemu przed tobą zmianę pasa ruchu na prawy? Odpowiedź tak. Czy widoczny znak ostrzega o zbliżaniu się do skrzyżowania, na którym pierwszeństwo nie jest określone znakami drogowymi? Odpowiedź tak. Czy wolno ci przewozić przedszkolaka na kolanach osoby dorosłej? Odpowiedź B. Nie. Jakiego zachowania powinieneś unikać podczas jazdy w takich warunkach drogowych? Odpowiedź A. Jazdy z dużą prędkością. Jak prawidłowo powinieneś ustawić lusterko wsteczne, wewnętrzne? Odpowiedź B. Tak, aby widzieć tylną szybę i drogę za pojazdem. W jaki sposób należy obserwować otoczenie podczas jazdy po autostradzie? Odpowiedź C. Patrzeć do przodu i regularnie kontrolować drogę za pojazdem w lusterkach wstecznych.
Czy masz prawo kierować samochodem osobowym, posiadając prawo jazdy, którego termin ważności upłynął? Odpowiedź C. Nie. W którym z wymienionych przypadków masz obowiązek zmienić światła drogowe na mijania? Odpowiedź C. Gdy zbliżasz się do jadącego przed tobą pojazdu i istnieje możliwość oślepienia kierującego. Z jaką maksymalną dopuszczalną prędkością wolno ci kierować samochodem osobowym po drodze za tym znakiem? Odpowiedź C. 90 km na godzinę. Która z widocznych na ilustracji lampek kontrolnych informuje o włączonych światłach drogowych? Odpowiedź B. B. Jak osiągnąć najkrótszą drogę hamowania pojazdem wyposażonym w układ przeciwblokujący ABS? Odpowiedź C. Maksymalnie wciskając pedał hamulca. Czy każdy ma obowiązek udzielenia pierwszej pomocy poszkodowanym w wypadku drogowym? Odpowiedź B. Tak, gdyż można samodzielnie wykonać część działań ratunkowych. Jaka jest maksymalna dopuszczalna długość zespołu pojazdów składającego się z samochodu osobowego i przyczepy kempingowej? Odpowiedź A. 18,75 m. Jaki odstęp od poprzedzającego pojazdu musisz utrzymać, stojąc przed skrzyżowaniem i czekając na sygnał zielony? Odpowiedź B. Bezpieczny odstęp. Kolejny egzamin za mną, tym razem z imponującym wynikiem 74 punkty na 74 punkty możliwe do zdobycia. Nie byłoby to możliwe bez zaangażowania i nauki z wykorzystaniem platformy poznajtesty.pl. To rewelacyjne źródło wiedzy dla każdego ucznia.